Siema, tu Mikolike 222. A w dzisiejszym odcinku zdobyłem obsydian oraz skraftowałem se kowadło. Spróbujemy se poenchantować. Jakie to są enchanty? Chyba nie damy rady. Oj, chyba nie dam rady. Dobra. Tak czy siak. Odłóż tą książkę, odłóż. Ten. No. Zbudujemy sobie portal. Tak, tak, tak. Chyba tak. <laughs> Tak, tak. Dokładnie tak. I sobie go później odpalimy. Musimy sobie gravela nakopać, żebyśmy mieli krzemień, którego ja nie znalazłem. <laughs> Ale odcinek polega nie głównie na tym, gdyż że tak powiem, bardziej rozejrzymy się. No, żeś się przygotował, człowieku. No, żeś się przygotował. Bardziej się rozejrzymy po naszym terenie. I pościnamy troszeczkę drzewa, bo będę budował willę na tej górce. O! Krityl, a ten. Dobra, nice. Siekierka ma nie dość, że lepszy atak, to jeszcze precyzyjnie się ten drzewo ścina. No.
Można sobie okorować, jakby ktoś nie wiedział. To mi się przyda do mojej willi, którą będę budował w odcinku, gdzie już po tym, jak dojdę no, do netheru. No. Zgaduję, że to będzie gdzieś tak 10., 12. odcinek, nie wiem. Ale coś koło tego, coś takiego. Więcej drewna. Więcej.